Odczytałem ostatnio bardzo ciekawe badanie, które dotyczy właśnie podcastów i to było tam napisane, że grupa naszych słuchaczy, potencjalnie także słuchaczy Escola Mobile, to jest grupa dosyć specyficzna, tak? Jakbyś mógł, Janku, streścić w paru zdaniach, czego dotyczyło to badanie, na jakiej próbie było zrobione i jakie są wnioski z tego badania.
No, zrobione było na próbie jakichś 17 milionów Polaków, którzy korzystają z Facebooka. Czyli to nie była próba, tylko to była cała populacja, bo takie dane można wyciągnąć. Wykorzystaliśmy dane o zainteresowaniu, które są dostępne w tak zwanym API reklamowym. No i wyciągnęliśmy, co charakteryzuje ludzi, którzy są zainteresowani podcastami, którzy słuchają podcastów. Więcej jest na naszym blogu, tam zdaje się, że masz takie fajne możliwości wrzucenia linku do filmu. Natomiast to, co jest szczególnie ciekawe, że rzeczywiście jest to bardzo ciekawa grupa z perspektywy potencjalnej promocji. Są to osoby w sile wieku, stosunkowo zamożne, profesjonaliści i mający wiele ciekawych zainteresowań związanych często z biznesem, finansami, aktywnością społeczną.
No dobra, ale to muszę cię tutaj pociągnąć za język, żebyś trochę odsłonił karty, trochę kuchni nam pokazał, tak? Bo mówisz, ok, ściągnęliśmy 17 milionów rekordów z Facebooka, to jest takie proste. Wiecie, od razu słuchacze myślą, dobra, to wyrasta nam tu może, nie wiem, jakaś druga Cambridge Analytica czy coś takiego, jak wy to robicie, jakby czy te dane są jakoś anonimowo pobierane, na jakiej zasadzie to się działa, to działa, jakbyście mogli tak, no bo to jest, rozumiem, esencja waszego biznesu, jakbyście mogli tak w miarę prosto opisać, żeby słuchacze zrozumieli, jak takie badania się właściwie robi, tak, na 17 milionach osób, nie?
Nie, to co... Wiesz co, nie, to w ogóle nie jest esencja naszego biznesu. To jest jakaś taka, szczerze powiedziawszy, pod kątem metodologii, to jest popierdółka, którą sobie zrobiliśmy, bo mieliśmy ciekawy pomysł i chwilę wolnego czasu. Esencja naszego biznesu to jest zaciąganie znacznie większych danych dotyczących komunikacji reklamowej firm i tego, co im się sprawdza w działaniach facebookowych, a co nie, oraz prezentowanie firmom jako software. Natomiast dodatkowo rzeczywiście czasem robimy takie analizy wykorzystujące dane z różnych ciekawych źródeł. Między innymi właśnie z Facebooka można wyciągnąć dane takie zagregowane a propos tego, czym się ludzie w danym kraju czy w danej zbiorowości interesują.
Mhm.
No właśnie, ja może dodam, że te dane, o których tutaj mówimy, to są agregaty, tak? To znaczy nie pobieramy danych dla indywidualnych użytkowników, tylko informacje zbiorcze. No w tym wypadku mówimy o statystykach grup użytkowników, statystykach zainteresowań, które Facebook przetwarza i tak naprawdę przypisuje te zainteresowania każdemu z użytkowników. Jakbyś chciał, czy jakby nasi słuchacze chcieli, każdy może sobie w ustawieniach w Facebooku, w preferencjach reklamowych zobaczyć, jakie zainteresowania Facebook nam przypisuje. I statystyki tych grup można rzeczywiście z Facebooka pobrać, ale to jest jedna z wielu danych, które Facebook zbiera i do których można mieć dostęp. Tak jak Janek powiedział, my tych danych przetwarzamy dosyć dużo. W tej chwili to jest chyba około 4 milionów zapytań do Facebooka dziennie, które generujemy, także to są rzeczywiście duże dane.